Piękna, wpływowa, co za kobieta, mawiano o niej w Rzymie. Królowa Maria Kazimiera Sobieska, żona Jana trzeciego Sobieskiego, króla Polski, spędziła w Rzymie piętnaście lat życia. Wtrącę, że to o pięć lat mniej niż ja. Maria Kazimiera już trzy wieki temu wiodła tutaj DolceVitaRomana, rzymskie słodkie życie. Zaaranżowałam sobie apartament, z którego rozpościera się najpiękniejszy widok na świecie. Wszyscy, którzy go widzą, są oczarowani. Tak Marysieńka pisała do swojego syna Jakuba, a był rok tysiąc siedemset trzeci. Maria Kazimiera Sobieska jako polska królowa była w Rzymie przyjęta z najwyższymi honorami przez papieża i rzymską arystokrację, w dużej mierze zwaną czarną arystokracją. Opowiem o niej szerzej innym razem. Dodam, że była to arystokracja związana z papieżami, także więzami krwi. A potem Rzym przez długie lata gościł dwór królowej Marysieńki. Był rok tysiąc siedemsetny. MariaKazimiera przyjechała do Rzymu na rok jubileuszowy w kościele, czyli taki, jaki mamy dziś. Jej rzymskie wakacje miały miejsce trzysta lat temu. Tyle, że ona nie przyjechała tu anonimowo, jak większość turystów. Z najwyższymi honorami witał ją w Rzymie i papież, jak wspomniałam, i cała reszta była przecież żoną tego, który powstrzymał w bitwie pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku zajęcie chrześcijańskiej Europy przez muzułmańskie wojska Imperium Osmańskiego. A skoro wspomniałam o turystach, to właśnie do tych, którzy wybierają się do Rzymu przed końcem września, kieruję ten film jako zachętę do odwiedzenia pewnego miejsca na rzymskim Kapitolu. W Muzeach Kapitolińskich, dokładnie Palazzo Caffarelli, MariaKazimiera jest obecna i dziś. Rzecz jasna chodzi o wystawę jej i rodzinie Sobieskich poświęconą. Jest tam sześćdziesiąt, nawet ponad eksponatów, a ja byłam dla Was z kamerą na otwarciu.
Sottolineare l'importantissimo apporto alla mostra.
Oboje kuratorów to moi przyjaciele od dawna, oboje są pełnymi energii, ludźmi posiadają ogromną wiedzę, są pasjonatami i zawodowcami. Francesca Cecchi z tychże muzeów i Jerzy Miziołek, archeolog, wykładowca uniwersytecki, którego mogę nazwać ojcem i spiritus movens niezwykle ciekawych wydarzeń, które promują Polskę i kulturę polską w Wiecznym Mieście, a to nie jest łatwe, bo Rzymianie lubią siebie promować. On wypromował między innymi i urządził wystawę Kopernika na Forum Romanum. Oni mają ogromny dorobek i lubią o nim mówić. Posłuchajmy.
Che sono molto innamorata eh, di Maria Casimira.
Zakochałam się w Marii Kazimierze.
Mi piace in quanto una donna forte, bella e che per la sua vita viaggiò moltissimo, dalla Francia in Polonia, altri viaggi, di nuovo a Roma per morire poi in Francia, e che fu sempre caratterizzata, oltre Che dal grande amore ricambiato per il marito, che la chiamava affettuosamente Mariscenka, dal grande amore per la famiglia, per il suo ruolo di regina e per il suo ruolo anche di custode della memoria del grande Jan terzo Sobieski, che fermò l'avanzata ottomana il dodici settembre milleseicentottantatré a Vienna, cambiando le sorti dell'Europa.
To kobieta silna, urodziwa. Podróżowała w życiu bardzo dużo, z Francji do Polski. Odbyła wiele innych podróży, potem do Rzymu, wróciwszy do Francji, by tam dokończyć swoich dni. Zawsze była zakochana w swoim mężu, który mówił do niej Marysieńko. To było wielkie odwzajemnione uczucie, po miłość do rodziny, do swojej roli jako królowa i roli piewcy pamięci o wielkim Janie trzecim Sobieskim, który zatrzymał pochód Ottomanów, zmieniając los Europy.
Jednym z najciekawszych wątków tej wystawy tu na Kapitolu jest wątek Konstantyna Wielkiego. Jak to się stało, że król Polski Jan trzeci Sobieski został z nim porównany? Został porównany, ponieważ mamy zabytki, które jakby podkreślają ten wymiar, to znaczy idąc na bitwę pod Wiedniem, Jan trzeci Sobieski otrzymał tarczę, tarczę pięknie wykonaną we Włoszech, przysłaną przez jednego z papieży do Krakowa, tarczę, na której jest bitwa na moście Mulwijskim. Potem zwycięstwo pod Wiedniem, kiedy Janowi trzeciemu towarzyszy ta tarcza i porównanie, które jest w poezji, które jest w prozie, które jest w spektaklach teatralnych i w ikonografii.
Wystawa PolskaKrólowa na Kapitolu, Maria Kazimiera i rodzina królewska Sobieskich w Rzymie jest pierwszym wydarzeniem z cyklu wystaw Kapitol na styku kultur. Wystawy te łączy jedno: rola rzymskiego Kapitolu, jaką odegrał w historii tych narodów, które te postaci reprezentują, samych postaci i wydarzeń. To miejsce, w którym zaprezentowano wiele rzymskich pamiątek po rodzinie królewskiej Sobieskich, od listów z historycznego archiwum Kapitolu poprzez dokumenty, po eksponaty, które są wypożyczone z bibliotek, instytucji religijnych i prywatnych domów. Wyjątkowym eksponatem jest wypożyczony z Zamku Królewskiego w Warszawie portret konny Jana trzeciego Sobieskiego. Do Rzymu z Polski królowa, już wtedy wdowa, wyruszyła w konnym orszaku. Była to długa podróż. Maria Kazimiera przybyła do Rzymu w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego marca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. A jakże miała towarzyszy podróży? Dwustu. To członkowie rodziny, służba dworska. Tak, dworska, bo Maria Kazimiera przeniosła tutaj swój dwór i duży dobytek. I tak jak teraz, tak wtedy w Rzymie został ogłoszony rok święty, jak wspomniałam, czyli rok jubileuszowy i analogicznie do czasów współczesnych ogłosił go jeden papież, Innocenty dwunasty, a przewodniczył mu Klemens jedenasty, inny papież. A były to czasy wielkiej religijności i wielkiego przepychu, także w sferze kultury. Zachowało się wiele wspomnień. Gazety, listy dokumentowały te gazety obecność dworu Sobieskich w barokowym Rzymie, a byli uznawani i szanowani. To był czas spędzony w sposób niezwykle płodny w wydarzenia. Maria Kazimiera znała Innocentego dwunastego, bo był nuncjuszem, czyli papieskim przedstawicielem w Polsce. I to on udzielił wcześniej parze królewskiej ślubu. Po śmierci króla siedemnastego czerwca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w pałacu w Wilanowie uroczystości żałobne odbyły się też w Rzymie, zarówno w siedzibie papieskiej, jak i w kościele świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. To jest narodowy kościół Polaków, który jest do dziś centrum rzymskiej Polonii i do dziś jest licznie odwiedzany Także przez turystów z Polski, mieści się bardzo blisko wystawy, o której opowiadam. Kardynał protektor Królestwa Polskiego Carlo Barberini zorganizował okazałą uroczystość upamiętniającą monarchę. Wzbogacono ją sześcioma wielkoformatowymi medalionami. To obrazy, które przedstawiały sceny z życia Jana trzeciego Sobieskiego, z których cztery są dziś przechowywane w Palazzo Barberini, a których wymagają wiele wysiłków i sporych nakładów na konserwację. Tej podejmie się Polski Instytut Polonika. Jeden z synów Jana trzeciego i Marii Kazimiery, Aleksander, który zmarł w Rzymie w tysiąc siedemset czternastym roku, był też uroczyście pochowany w kościele kapucynów przy Via Veneto. O tych śladach opowiem innym razem, kiedy przedstawię Wam pewną mapkę wydaną właśnie przez Instytut Polski w Rzymie i Polonika. To są dwa instytuty. Ta mapka to rzecz bardzo cenna, pełna ciekawych informacji i zachęta do spaceru po wiecznym mieście śladami Sobieskich. Wspomnę tylko, bo na wystawie jest przepiękny obraz ilustrujący to miejsce, że MariaKazimiera wraz ze swoim dworem mieszkała i urzędowała na wzgórzu Pincio. Miała przepiękny widok na miasto, a do tego świeże powietrze, bo to nad Tybrem było nie najlepsze. Dziś to jest już centrum miasta, dla których tutaj, którzy tutaj, dla tych, którzy tutaj przybywają, podpowiadam, że jest to po prawej stronie schodów hiszpańskich, jak już się wejdzie na samą górę. W Palazzo Zuccari, bo tak nazywał się budynek dworski, wystawiono licz-, wystawiano liczne oratoria i dramaty muzyczne, które były poświęcone rodzinie Sobieskich, do których libretta pisali wybitni poeci, a muzykę komponowali renomowani twórcy. W rolę mecenasa sztuki wcieliła się także inna Sobieska nieco później, która mieszkała w Rzymie, to Maria Klementyna z Sobieskich, wnuczka Marii Kazimiery i Jana trzeciego. Urodziła się w Polsce, w Oławie, wyszła tu za mąż, sama urodziła dwóch synów, no ale jej życie prywatne, któremu przy innej okazji poświęcimy więcej miejsca, potoczyło się niezbyt pomyślnie. Maria Klementyna zmarła bardzo wcześnie, w wieku trzydziestu kilku lat. Jej cenotaf, czyli symboliczny nagrobek, znajduje się w Bazylice Świętego Piotra. Ciekawe, ilu z Państwa odwiedzając bazylikę wiedziało, że jest tam taka rzecz. Maria Klementyna była bardzo religijna, ale jednocześnie bardzo kochała muzykę i patronowała licznym dziełom operowym. MariaKazimiera, żona króla, jej babka zawsze mawiała: jestem tutaj w Rzymie po to, by sławić imię mojego męża, króla Jana trzeciego Sobieskiego. No i trzeba podkreślić, że robiła to nie tylko wtedy, bo jej obecność na wystawie na rzymskim wzgórzu Kapitol, gdzie mieszczą się muzea i piękna siedziba władz miasta, sprawia, że o Sobieskim dowiadują się także i dziś Włosi, kim był, czego dokonał i kim była jego Marysieńka.
Jeśli zainteresował Was ten program, ta historia, polubcie wszystko łapką, łapka z kciukiem w górę, a to, co bardzo ważne dla mnie i dla funkcjonowania kanału Meridiana Media Urszula Rzepczak, subskrybujcie proszę nas na YouTubie i piszcie, dzielcie się spostrzeżeniami, no i własną wiedzą.